Cześć, witajcie. Co się wydarzy w 16, 17, a może i nawet 50. sezonie LEGO Ninjago? Tego dowiemy się właśnie w trakcie tego materiału, ponieważ wspólnie stworzymy kolejne sezony LEGO Ninjago. Każdy w tym momencie zostawia kciuka w górę, tradycyjnie dobijamy do 1000 łapek w górę, zachęcam do zasubskrybowania kanału, jak widzicie, brakuje niewiele do 17 tysięcy widzów, więc subskrybujcie, a dla motywacji wyświetlam ostatnich 10 nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie do końca. Jakiś czas temu w zakładce społeczność zadałem wam bardzo ciekawe pytanie. Jakie macie pomysły na przyszłe sezony LEGO Ninjago? Myślę, że większość z was chciałaby zobaczyć początki Ninjago. Powinien pojawić się sezon, który działby się w przeszłości i mógłby nam pokazać na przykład stworzenie krainy Ninjago, wojny z wężonami albo dzieciństwo Wu i Garmadona. Oczywiście powinno zostać to przedstawione solidnie, dużo można byłoby wymieniać, w sumie to mogłaby powstać osobna kreskówka. Pojawiło się sporo propozycji, aby któryś z ninja został głównym antagonistą i trzeba przyznać, że byłoby to ciekawe, ale jakby na to nie patrzeć, to właśnie Zane był lodowym cesarzem, więc temat ze złymi ninja, a przynajmniej jednym bohaterem, raczej odhaczony. Nie ma co ukrywać, Ninjago trochę tych lat już ma i pora myśleć o jakimś godnym finale. Powróci Overlord, okaże się, że Overlord jest Oni i stworzy sobie za pomocą mrocznej materii wszystkich wrogów, którzy walczyli z ninja. Ciemność ogarnia krainę Ninjago, wybucha wojna, w której biorą udział mieszkańcy całej krainy Ninjago, jednak pomimo wielu prób nie udaje się pokonać zagrożenia. Zane się poświęca i umiera. Ostatecznie przed śmiercią wypowiada słowa: miałem chronić tych, którzy sami się nie obronią, jednak tym razem z poświęcenia nic nie wyszło. Ninjago nadal jest atakowany. Ninja i wszyscy mieszkańcy dochodzą do wniosku, że mieli już tyle wrogów, że to nieodpowiedni czas dla nich i robią to samo co pierwszy mistrz Spinjitzu. Z racji tego, że Wu ma troszeczkę mocy kreacji po swoim ojcu, to stworzył za pomocą 4 złotych broni nową krainę, też o nazwie Ninjago. Później pojawia się napis sporo lat później, pokazuje tam ninja, którzy są już w podeszłym wieku i ich uczniów, którzy byli potomstwem ninja, od teraz oni będą bronić tej krainy. Całkiem interesująca wizja. Wyobrażacie sobie sezon bezpośrednio o Kaju i Skylar? Skylar chciałaby się dowiedzieć więcej o swojej matce, po której odziedziczyła moce, a Kai by jej pomógł w tej zagadce. Pewnego razu do Ninjago powraca prosto z podziemi Klaus wraz ze szkieletami, jednakże to nie były już te same szkielety, albowiem Klaus napełnił je czarną magią, przez co były bardziej potężniejsze i całkowicie niezniszczalne. Czarna magia spowodowała, że ich wygląd stał się mroczny. Mrocznych szkieletów nie można było już w żaden sposób uratować, stały się zwykłą maszynką do zabijania. Ninja nie dawali sobie rady z niezniszczalnymi szkieletami, ale się nie poddawali. Na skraju wyczerpania ninja postanowili wesprzeć mistrzowie żywiołów, którzy znienacka się pojawili, jednak ta pomoc nie wystarczyła. Mrocznych szkieletów było za dużo, nie byli w stanie pokonać tej armii, dlatego też Lloyd zarządził odwrót, ewakuację do klasztoru Spinjitzu. Podczas ewakuacji bohaterów Klaus rozkazuje swojej armii schwytać Skylar. Udaje im się to, a Kai jest załamany, widząc swoją miłość w rękach wroga. Nic nie mógł zrobić, by ją uratować. Klaus i armia mrocznych szkieletów wraz z porwaną Skylar za pomocą czarnej magii Klausa przenieśli się na wyspę Mistrza Chena.
Skylar była potrzebna magikowi, ponieważ potrzebował jej podczas ceremonii wskrzeszenia jego mistrza, a ojca Skylar. Przykuł dziewczynę łańcuchami z Zemstone'u na samym środku pomieszczenia kręgu walk w świątyni, która była zrujnowana i pokryta zgliszczami. Skylar miała być główną bramą, aby Chen mógł powrócić z krainy umarłych. Ceremonia przebiega pomyślnie i Chen zostaje wskrzeszony. Skylar za to jest wymęczona tym wszystkim i traci przytomność. Kiedy się budzi, jest nadal przykuta, ale tym razem jest w lochu. Wskrzeszony Chen przychodzi do niej i zaczyna z nią rozmowę. W trakcie rozmowy wyjawia dziewczynie prawdę o jej matce i co się z nią stało. Skylar zdenerwowała się na ojca i powiedziała mu kilka przykrych słów. Chen rozkazał Klausowi napełnić czarną magią jego córkę, by ta dołączyła do niego po złej stronie. Miała stać się taka jak mroczne szkielety, całkiem pozbawiona uczuć i zabijać bez wahania. Na szczęście do tego nie dochodzi. W ostatniej chwili przybywają ninja i Kai ratuje dziewczynę, zasłaniając ją własnym ciałem i przejmując na siebie czarną magię. Kai staje się zły i zostaje wraz z Chenem i Klausem, natomiast reszta ninja ucieka razem ze Skylar z wyspy do Ninjago, aby opracować jakiś dobry plan powstrzymania tej armii i uratowania ich przyjaciela spod władania czarnej magii. Sezon kończy się na tym, kiedy armia mrocznych szkieletów z Chenem i Klausem na czele podbijają całe Ninjago, a ninja są bezradni i się ukrywają. Sezon ten byłby takim rozpoczęciem kolejnej trylogii. Fantastyczny pomysł, szczególnie podoba mi się wykorzystanie mrocznych szkieletów. Skoro już sobie tak czekamy na to uzupełnienie tej dziury fabularnej w postaci bliźniaków czasu i mistrza Wu, to otrzymałem interesujący pomysł. W trakcie walk z bliźniakami czasu mistrz Wu zdobywa laskę żywiołów z alternatywnej linii czasowej, jednak spada ona gdzieś w nicość dookoła żelaznego Fatum. Lata później ekspedycja badająca ruiny Ouroboros znajduje ją tam i odnosi do muzeum. Ninja są tam po drodze, wracając z walk z poprzedniego sezonu. Kai nie umie się powstrzymać i dotyka laski. Znowu wraca mu ta zła faza. Stwierdza, że poradzi sobie bez wszystkich, zwłaszcza Lloyda. Uznaje, że to nie fair, że jakiś tam dzieciak dostał najpotężniejszą moc na świecie. Niektórzy go popierają, inni nie. Cały świat mistrzów żywiołów dzieli się na obozy. Jedni chcą obalić monopol Lloyda, a drudzy wierni przeszłości. Zane jako jedyny logicznie myślący chce zatrzymać wojnę, nim pochłonie całą krainę. Żeby nie było, że Kai to samolubny, uwaga, <clears throat> dupek, to on dzieli się tą mocą laski ze swoimi sojusznikami. Ja jestem za, bo przyznam się szczerze, że trochę tęsknię za tym starym Kajem, który momentami był za bardzo pewny siebie. Nie wiem jak wy, ale według klockowego Cebuliona fajnie jakby ninja trafili do świata snów, gdzie przebywa władca koszmarów i więzi w nim pierwszego mistrza Spinjitzu. PMS pomaga ninja w walce i ulepsza ich moce. Przywraca też senseja Garmadona i poświęca się, by zniszczyć antagonistę, a gdy w 10. sezonie Lloyd miał sen, to właśnie PMS do niego przemawiał z więzienia władcy koszmarów. Tak by mogło być. Okej, nie jest źle. Ja właśnie też bym chciał, aby twórcy bardziej nastawili tą kreskówkę na sferę snów, bo tam rzeczywiście może dziać się wszystko. Pewnie w naszej cebulowej, a zarazem ninjagowej społeczności znajdują się miłośnicy chociażby historii, więc pomysł jest taki. Ninja mieliby wrogów z danej epoki historii, np. armia starożytności, średniowieczna armia czy armia renesansu, czyli np. armia z XVI i XVII wieku, i ninja musieliby ich powstrzymać, żeby świat nie został podzielony na te epoki historii. Fantastyczne rozwiązanie problemu z pomysłami na sezony, gdyby każda epoka była sezonem, twórcy nie musieliby się martwić o Ninjago przez jakieś kilka dobrych lat. Ninja dostają list od nieznanej osoby. Okazuje się, że w pewnej odległej krainie wybuchł wulkan, który zniszczył połowę miasta. Ninja mają za zadanie dowiedzieć się, kto za tym stoi i ochronić mieszkańców przed kolejnymi atakami nieznajomego. Okazuje się, że list, który ninja otrzymali, został napisany przez tą samą osobę, która doprowadziła do wybuchu wulkanu, a celem wroga było uwięzienie ninja w krainie, aby on mógł dostać się do Ninjago i je też zniszczyć. Od razu przypomniał mi się detektyw Zane i jestem zdania, że właśnie w takiej formule można byłoby przeprowadzić ten sezon. Myślę, że ninja przeżyli już większość przygód, lecz pojawiają się także takie, z którymi nie mieli do czynienia. Ja osobiście stawiałbym na jakiś sezon, w którym bohaterowie zmierzyliby się, zdajmy na to, z królem jakiejś oddalonej od świata cywilizacji. Król ten rozprowadzałby po swoim kraju na przykład jakąś zarazę, udawałby on, że było to nie z jego winy. Już po rozpowszechnieniu zarazy podałby on swojemu ludowi lekarstwo i wszyscy by go wtedy kochali. Wcześniej go nienawidzili za m.in. niesprawiedliwość czy chciwość, dlatego chciał wybielić wizerunek swojej osoby. Nasi ninja będą próbowali udaremnić plan króla oraz obalić jego rządy. Ten element z tą zarazą uważam, że w przyszłych sezonach można byłoby w kreatywny sposób zastosować. To co się wydarzy w tym 16 sezonie? Ninja wyruszą na pustynię, żeby zdobyć cenny artefakt, ale dowiadują się, że na tej pustyni mieszka Pytor, który znalazł ten artefakt przed ninja. Tym artefaktem przyzywa piaskowych wojowników. Ninja muszą uciekać. Nagle znajdują starego przyjaciela Wu, nazywa się Ted. Opowiada on ninja historię o piaskowych wojownikach. W tym czasie w klasztorze Mistrz Wu i Pixal próbują namierzyć ninja, ale nie udaje im się. Pytor wraz ze swoją armią zmierzają do Ninjago City. Pixal udaje się namierzyć ninja i leci po nich swoim mechem. Ninja odlatują wraz z Pixal i Tedem do Ninjago City, ale armia Pytora już zaatakowała. Odbyła się wielka bitwa, ninja używają airjitzu i wygrywają. Biorąc pod uwagę obecne pomysły twórców, to mogłoby się sprzedać. Niestety nie udało mi się zamieścić w trakcie tego materiału waszych blisko 200 pomysłów, ale postaram się dla was zrobić drugi odcinek z tej miniserii, dlatego zostawcie jak najwięcej łapek w górę pod tym materiałem, abym wiedział, że chcecie drugą część. Bardzo wam dziękuję, że tak naprawdę to wy stworzyliście ten materiał. Dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w komentarzu napiszą Cebulowi Ninja. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!